W ronach głównych na miłość nie ma recepty. Odcinek dwudziesty w pozostałych rolach. Nie zostawisz mnie? Nigdy bym tego nie zrobił. Tylko bądź cichutko i nie ruszaj się, dopóki nie wyjdziemy ze szpitala. 2,19. Skończył sprzątać salę. Musimy porozmawiać na osobności. Gdzie dziewczynka? Salowy ją zabrało. To mój były mąż. Przysięgam na Boga, że nic nie wiedziałam o jego planie. Nazywam się Pasaroble i to jest mój adres. Może pani przyjść i mnie sprawdzić, ale proszę pozwolić mi zatrzymać dziecko. Błagam. No, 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 no. Proszę wstać. Złamie etykę zawodową, ale uwierzę wam. Naprawdę? Widziałam, jak przestraszona jest ta dziewczynka i jak bardzo ją pani kocha, więc zaryzykuję. Niech Bóg pani wynagrodzi. Naprawdę jesteśmy dobrymi ludźmi. Dziękuję, że pani nam uwierzyła. Zachowam pani dowód. Dam wam kilka minut, a potem muszę zgłosić, że dziewczynka zniknęła. Wiem. Robię to dla dobra dziecka. W końcu będzie pani musiała się przyznać. Oby Fermin nie pogorszył sprawy. Musisz być silna. Halo? Fermin zabrał Lunę? Tak. Idźcie na parking i znajdźcie taksówkę Fermina. Biegniemy. Dokąd? Na parking. Zaraz wyjdziemy. Uważaj. Ja Permin gotowy. Odwrócimy jej uwagę. Co ty robisz? Chcesz nas zostawić? Ty, Judaszu. Jestem Pepa, a to są moje rysunki. Ty egoisto. Uszczaj! Ochrona? Biegiem. Fermin zostawił kluczyk na oponie Nie umiem prowadzić Ja dam radę Nie uderz w niego Nie, daj Boże Wsiadaj Uratowałaś Lunę przed zabójcą Prowadzenie wozu to pestka Musisz mi pomóc Patrz, czy wszystko dobrze robię Uspokój się, błagam cię Boże, dopomóż. Muszę wycofać. Powoli, jak w grze. Dalej? Jeszcze trochę. Użyj windy służbowej. Przepraszam, pomyliłem się. Dziękuję. Kot 3 do ambulatorium. Idę. Puszczaj. Stłukę cię na kwaśne jabłko. Pożałujesz, że się urodziłeś. Wynocha stąd. Co tu się dzieje? Przestać natychmiast. Vinoja. Hey, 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 suéltame, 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 suéltame. No, no, no suéltame, pero suéltame. Zgłaszam zaginięcie pacjentki. Fermin da radę? Nie ma wyjścia. Najświętsze panienko, pomóż nam uratować Luna. Jest. Szybko. Ochroniarze zaraz tu będą. Chodź, kochanie. Skul się, żeby cię nie widzieli. Co teraz? Jedźcie dwa bloki dalej, czekajcie tam na mnie. Dobrze. Zakryj lunę, żeby nikt jej nie zobaczył. Gazu. Spokojnie oddychaj. Narobiłeś nam problemów. Zawsze byłem czarną owcą. Żebym was tu więcej nie widziało. Kto chciałby tu wracać? Mówiłeś prosto z serca. Ty też mnie obraziłeś. Mama, ciotka i Luna czekają w taksówce. Tam się spotkamy. Twoja córka znów ma urlop. Pas miała no, sytuację no. awaryjną. Co za niespodzianka. Powinna zostać pielęgniarką i pracować w szpitalu. Praca nie ucierpi. Panie Elviro, ja gotuję dla państwa coś pysznego. Tortilla to pokarm bogów. Cześć, babciu. Kochanie. Jak poszło? Dobrze. Tata był ze mną. Ktoś coś mówił o tortilli? Umyj ręce. Tortilla nie jest dla człowieka na poziomie. Tortilla to nie pokarm biedoty, a część tożsamości każdego Meksykanina. Wszystko gotowe. Zaraz podam do stołu. Dziękuję pani Lupito. Upas w porządku? Mam nadzieję. Porozmawiamy o tym, co się stało w komisariacie. Idiota nie chciał nic powiedzieć. Pomówimy na osobności. Teraz muszę zająć się boskiem. Musimy porozmawiać. Idę? Otwórz. Już idę. Dlaczego się denerwujesz? Wszystko gra? Tak, przebierałem się. Co to za zapach? Odświeżacz powietrza? Tak. Widziałem na nagraniu, jak obrażałeś pas. Musiało chodzić o kucharkę. Chodzi o ciebie. Musisz pozbyć się gniewu, który się w tobie zgromadził. Musimy wracać do domu. Przyspiesz. Radiowóz. Jedź, zachowuj się normalnie. Uśmiechaj się. Czy oni nas obserwują? Pojechali w drugą stronę. Gniarze ścigają złodziei. Jesteśmy złodziejami? Nie. Zamieniamy się. Nie dam rady dłużej prowadzić. Dobrze, zatrzymaj się tutaj. Nie wyrywaj mi włosów. Przestańcie się kłócić jak dzieci. Szybko do domu. Gdzie radiobus? Chyba zawrócił. Jedziemy prosto. To najzabawniejsze, co mi się przytrafiło. Chyba. Nie pamiętam. Zabawa to najlepsze określenie na tę sytuację. Co z tobą? Łapy, precz. Przestańcie. Pas, dlaczego mam się chować? Nikt nie może wiedzieć, że jesteś ze mną. Dlatego musiałaś schować się w wózku i w domu. Nie lubię być zamknięta. Pamiętasz, jak mówiłaś mi, że chcesz być ze mną? Tak, chcę być Roble, wrócić do domu i przytulić kocyka. Już niedługo, kochanie. Nie jestem tak dobry jak ty, ale wiem, jak się bronić. Dam ci wycisk. Mogę ci zrobić krzywdę. Wolę, żebyś zranił mnie szablą, niż żeby żal rozdzierał ci serce. Dlaczego odwracasz się plecami do problemów? Staw im czoła. Nie jesteś dzieckiem. Dlaczego jesteś taki zły? Chodzi o mamę? Zamknij się. Najpierw mi powiesz, skąd w tobie tyle nienawiści. Nie mogę znieść, że nazywają cię zabójcą i że moje rodzeństwo cierpi. Wkurza mnie, że nie jesteśmy już dla ciebie priorytetem. Że pierwsza lepsza kobieta zajmuje miejsce mamy. Jestem samotny i wściekły na tego dupka, który zabił mamę. Jedyna osoba, która mnie słuchała, odeszła, i nigdy nie wróci. Już dobrze, synu. Nie mów tak. Będę z tobą we wszystkich twoich bitwach, aż do ostatniej. Wszystko będzie dobrze. Musimy ocieplić wizerunek Estebana. Ay, relájate. Idę na kolację z chinębrą. Jestem damą, wypada się pożegnać. Dasz nam chwilę, oczywiście. Nie znudzi ci się uprzykrzanie mi życia? To ty, zaniedbałeś dzieci. Wszystko w Twoim życiu kręci się wokół pracy. Jesteś obecnym dyrektorem, ale nieobecnym ojcem. Uciekałem do pracy, bo nigdy nie byłem wystarczający. Od rozwodu nastawiasz dzieci przeciwko mnie. Po co mnie zostawiłeś? To twoja zemsta? Nie rozumiem, dlaczego nie chcesz dać mi spokoju, skoro nigdy mnie nie kochałaś? Kochałam cię. Nadal cię kocham, Kenso. Przestań kłamać. Kto kocha, nie krzywdzi. A ty robisz to cały czas. Nigdy nie byłem dla ciebie wystarczająco dobry i silny. Widzisz we mnie tylko bankomat. Nie pozwolę ci zabrać pieniędzy Heronima. Jak mnie powstrzymasz? Przejmę opiekę nad dziećmi. Nie chcę, żeby z tobą mieszkały. Szybko, żeby nikt nas nie zobaczył. Znów ją uratowałaś. Zrobiliśmy to razem. Dzięki rodzinko. Proszę, wybacz mi. Nie musimy już uciekać. Przebiorę się, bo wyglądam śmiesznie. Pepa, salo, pomóżcie. Usiądź malutka. Musisz odpocząć. Ugotuję ci pyszną zupę. Nigdzie się stąd nie ruszaj. Nie uciekniemy. Prawda, kocyku? Cieszę się. Zaraz wrócę. Zaczekajcie. Utnia w szpitalu była na pokaz, prawda? Dlaczego tak wrogo na siebie patrzycie? Niech twój idealny synek ci powie. Kto? Co z wami? Powiedzieliśmy sobie kilka przykrych słów. To ty powiedziałeś przykre słowa mnie. Przestańcie! To chema odbiorę. Może jej ciotka pozwoli nam otworzyć knajpę. I jak się czujesz? Dziwnie. Kręci mi się w głowie. Zamknij oczka i oddychaj głęboko. Boli. Nie podoba ci się? Nie jesteś artystką i nigdy nie będziesz. Dlaczego mama mnie nie kocha? Co się dzieje? Mój wujek ma brązowe włosy. Pamiętasz, co zrobił? Patrzył na mnie, a ja spytałam, dlaczego mama mnie nie kocha. Lecisz? Mówiłem. Założyliśmy się o drinki. O, pięć dych. Odpuść. Nie chcę się kłócić. Co z tobą? Nie chcę cię stresować, ale proszę, opowiedz mi wszystko, co pamiętasz o mamie i wujku. Dobrze? Znasz ich? Tak, zabierzesz mnie do nich. Co zrobimy z dzieckiem?